Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 26 sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to piękna dziewiątka buław. Ta karta niesie ze sobą naprawdę duży potencjał, choćby taki wychodzenia z trudnego okresu, wychodzenia z kłopotów, zostawiania tego za sobą. To jest, o tej karcie często się mówi, że to taka siła wobec przeciwności i tak będziemy też dzisiaj próbowali działać. Warto, jesteśmy w żywiole ognia, tak? Więc to działanie będzie tutaj kluczowe. Tak się czasami wydaje, że nie widać tego horyzontu przed nami i tylko idziemy, idziemy, idziemy i staramy się i niczego nie dostrzegamy więcej, jakby nie widać końca, a to jest karta, która mówi, że jakby podpowiada, żeby działać w sposób rzetelny, krok po kroku, dążyć do realizacji, dlatego że sukces może być dosłownie tuż za rogiem, już może okazać się bardzo niewiele jeszcze pracy. Więc ta konsekwencja i rzetelność będzie tutaj potrzebna, żeby na przykład realizować swoje marzenia, by skończyć to, co się zaczęło. Być może nawet w takim trudniejszym aspekcie, czy w wyzwaniu w tej karcie, takie nawet trochę zawalczenie o swoje. Warto, naprawdę warto wykorzystać potencjał tej karty dzisiejszego dnia, żeby działać, żeby właśnie nawet jeżeli czujemy, że coś nie idzie tak, być może jeszcze trzeba trochę pracy, jeszcze trzeba to uładzić, jeszcze po tej drabinie trzeba troszeczkę dojść. Absolutnie nie poddawajmy się, dlatego że koniec może być naprawdę bardzo blisko. Koniec mam na myśli osiągnięcie naszego marzenia, naszego celu. My jesteśmy w tarocie Pagan Tarot. Ja spróbuję to wyostrzyć troszeczkę. Proszę bardzo. Bardzo ładna karta. Natomiast w tej talii to też takie odniesienie jest, żeby mogło w naszym życiu pojawić się coś nowego. Jakieś inne sprawy muszą zostać zakończone. Być może są to sprawy, które trzeba, nie wiem, pozapłacać, opłacić, sprzedać. Ale po co to robimy? Między innymi po to, żeby oczyścić atmosferę, żeby oczyścić swoje myśli, żeby pozbyć się złudzeń. Złudzenia bardzo często bardzo nam przeszkadzają, tak, bo wyobrażamy sobie za dużo. A w tej karcie jakby to jest też tak umocnione jeszcze, że nikt nie tkwi w miejscu, życie nasze nie tkwi w miejscu, wszystko się toczy, wszystko idzie do przodu, nikt nie jest w próżni sam sobie. Dlatego warto zrobić miejsce na rzeczy ważne w naszym życiu. Żeby zrobić miejsce, trzeba się czasami pozbyć klamotów, które mamy i przepraszam, że tak powiem, ale ja odnoszę się czasami do siebie, do tego odgruzowywania, czyli tych klamotów, które mamy fizycznie w domu na przykład, albo dookoła siebie, ale też Pozbyć się wszystkiego, co zabiera nam zbyt dużo energii, zamiast nas uskrzydlać. Mało tego, nikt za nas tego nie załatwi. Sami musimy to stawić czoła temu, sami musimy zmierzyć się z tym, sami musimy odpowiedzieć sobie na takie pytanie. To ty musisz opróżnić to przelewające się naczynie, które już tam być może masz powyżej gwizdka. Najwyższy czas, bo dlatego, że nikt tego za nas nie zrobi, tak? I jeżeli zdecydujesz się jednak odpuścić i niekoniecznie będziesz chciała czy chciał się tym zajmować, no to bardzo możemy doświadczyć tak zwanego tych niewykorzystanych okazji, o których ja czasami mówię, kiedy rozmawiam z moimi klientami. Tak? Czyli po prostu wiele rzeczy może nas ominąć. To jest czas na aktywne działanie. To jest ten ostatni krok przed dziesiątką. To jest ten moment, w którym rzeczywiście trzeba jeszcze się wysilić i działać, ukierunkować swoje działanie. To nie może być takie sobie gdybanie. Nie wiem, czy to widać. Tak? Tutaj trzeba skoncentrować się dokładnie na tym, co się robi. Nie ma sensu czekać, aż ktoś inny za nas to jakby załatwi. Teraz mamy możliwość właśnie skoncentrowania się i rozwiązania swoich problemów tu i teraz. I to właśnie pozwoli nam działać ten krok po kroku. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać energię dziewiątki buław, ponieważ naprawdę, jeszcze raz powtórzę, po raz trzeci chyba, że ta karta niesie ze sobą ogromny potencjał. Jak my go wykorzystamy, to już jest nasza sprawa. Mam nadzieję, że nam się jednak to uda. Pozdrawiam i życzę cudownej środy. Do usłyszenia.